Witam serdecznie wszystkich na trzecich spinningowych teamowych zawodach cyklu Grand Prix Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy o Puchar Robinsona. Rozpoczynające się dzisiaj zawody są jednocześnie ostatnimi z cyklu tegorocznych zawodów Grand Prix. Życzę każdemu z Was, uczestników, aby osiągnął swój założony cel. Również witam przedstawicieli firmy Robinson, głównego sponsora tych zawodów.
Życzę Wam przede wszystkim konkretnych rybek. Już wiem, że nie będzie łatwo.
Wykonaliśmy plan maksimum. Potwierdza to y, nasz wynik, że y, Grand Prix Polski jest, jest mocno obsadzony i rywalizacja powoduje, że w kadrze znajdują się najlepsi zawodnicy.
Jeszcze raz brawo dla...
Spotykamy się przy okazji zawodów spinningowego teamowego Grand Prix Polski o Puchar Robinsona. Jesteśmy nad zbiornikiem zegrzyńskim w miejscowości Serock na plaży miejskiej, skąd przed chwilą wystartowała część zawodników do dzisiejszych zawodów. Zawody rozgrywane są na największym zbiorniku Okręgu Mazowieckiego. Zbiornik zegrzyński, perła Mazowsza tak zwana, choć perłą ona dopiero się powoli staje. Od zeszłego roku, kiedy nastał nowy zarząd w Okręgu Mazowieckim, poczyniliśmy spore działania, żeby ta perła wreszcie zaczęła świecić. Właśnie rozpoczęły się zawody, można łowić. Od czasów nowego zarządu zaczęliśmy mocniej dbać o zbiornik zegrzyński. W zbiorniku powstał posterunek Społecznej Straży Rybackiej, stały posterunek, w którym również są etatowi strażnicy Okręgu Mazowieckiego. Dzięki temu mamy możliwość stałego kontrolowania, co się dzieje na zbiorniku.
Dodatkowo staramy się tutaj zwiększyć zarybienie tej wody, zwłaszcza gatunkami pożądanymi przez wędkarzy, czyli drapieżnikami. Bardzo duże zarybienia szczupakiem poczyniliśmy, jak również sandaczem. W tym roku dodatkowo tutaj na zbiorniku e, planujemy troszkę zmienić e, strukturę zarybienia. Chcemy odejść od zarybień sumem, którego jest na zbiorniku bardzo dużo, a zwiększyć właśnie na gatunki rodzime w postaci szczupaka i sandacza. Zachęcamy naszych wędkarzy przede wszystkim, żeby korzystając ze zbiornika bardzo dobrze wpisywali ryby złowione, zabrane do rejestru połowów, do rejestru papierowego, jak również do aplikacji, która powstała niedawno i wędkarze mogą już z niej korzystać. Dzięki temu, że będą wpisywane te ryby, mamy możliwość doprowadzenia do tego, co chcemy, czyli zlikwidowania odłowów rybackich, do których niestety jesteśmy zobowiązani przez państwo, ale zwiększając informacje o połowach wędkarskich, przede wszystkim, żeby ta informacja była prawdziwa, możemy wykazać, że rybak jest niepotrzebny. Możemy stosownym władzom państwowym pokazać, że rybak jest niepotrzebny, a zobaczycie, że to się nam opłaci wszystkim. Od miesiąca mamy w okręgu elektroniczny rejestr połowów. Jest to aplikacja The Fish, dostępna na urządzenia z Androidem, jak również urządzenia Apple. Zachęcamy wszystkich do korzystania z tego, do zarejestrowania się. Dlaczego? Dzięki temu na bieżąco i szybciej znacznie możemy właśnie wykazać, jakie ryby są łowione i dzięki temu w operatach rybackich, które będą szykowane, jak również w umowach, możemy od razu szybciej pokazać, że nie potrzebujemy rybaka. Aplikacja jest naprawdę bardzo prosta w obsłudze, działa offline'owo, także nie bójmy się, że stracimy zasięg. Nie zbieramy danych o geolokalizacji, nie zbieramy danych, które są naprawdę nam zbędne. Przyjmujemy od wędkarzy tylko te informacje, które są ważne, czyli łowisko, które jest, jakie ryby są zabierane.
Możemy to na bieżąco spisywać, a nie jak w formie papierowej. Tutaj, że to dopiero po pewnym czasie wracają do nas te dane. Dzięki danym elektronicznym możemy już płynnie na kolejny rok wykazywać do urzędów, ograniczamy łowienie. Wracając do aplikacji, co w niej jest istotnego? Przede wszystkim wpisujemy tylko i wyłącznie numer karty wędkarskiej, numer zezwolenia, to wpisujemy na początku. Rozpoczynając łowienie, wpisujemy tylko łowisko, metodę łowienia. To jest tylko do celów statystycznych i później ryby, jakie zabieramy. Zachęcam naprawdę wszystkich wędkarzy, nie trzeba tutaj żadnych formalności. W starym rejestrze papierowym, który jest w zezwoleniu, wystarczy wpisać dalszy ciąg elektronicznie. Tylko wystarczy to dopisać i korzystamy już teraz z tej aplikacji. Ona jest jeszcze w fazie testowej, dlatego wszelkie uwagi przyjmujemy, zgłaszamy do firmy, na bieżąco są usuwane. Już kolejne wersje w ciągu miesiąca poprawek zostały nałożone, także aplikacja działa coraz lepiej, ale żeby działała poprawnie, potrzebujemy Was. Zawodnicy mierzą się tutaj na odcinku od mostu w Zegrzu w kierunku Wierzbicy. Zawodnicy przede wszystkim, sądzę, dzisiaj skupią się na połowie szczupaka, gdyż to są ostatnie zawody z cyklu Grand Prix i będą celować w grube ryby. Okoń będzie tylko prawdopodobnie przyłowem bądź dobiciem punktowym.
Generalnie tak, żeby wziąć udział w Grand Prix Polski, przede wszystkim no, to trzeba wyjść z drugiej ligi. Generalnie to się nazywa nic innego jak zawody eliminacyjne. To są jedne zawody, które składają się z trzech tur i tam z pierwsza piętnaście teamów wchodzi do pierwszej ligi. Z kolei z pierwszej ligi spada także piętnaście teamów. I to jest to taka kolejność po prostu. Także jest to dla każdego dostępne, kto ma chęć spróbowania się w takich zawodach, jak najbardziej polecam, bo tak jak mówię, to jest jednak przygoda. Przede wszystkim tutaj są wędkarze o bardzo wysokich umiejętnościach, super łowią, startują też, biorą udział w zawodach rangi międzynarodowych, także tu tylko naprawdę można czerpać no, najlepsze jakieś, jakieś wzorce, także można się naprawdę wiele rzeczy nauczyć, podpatrzyć.
Generalnie to, to wygląda to tak, no trzeba być w jakimś klubie wędkarskim. Są to często kluby przy okręgach świeżo, świeżo założone tak naprawdę, niekoniecznie trzeba być gdzieś przy kole wędkarskim, także kwestia założenia, złożenia to do okręgów i no i tak to wygląda i, i w tym, w tym przypadku kwestia już potem tylko opłaty startowego, zgłoszenia na zawody i, i można, można brać udział w takich zawodach. Jeżeli chodzi o ilość zawodów, czyli, czyli cały cykl Grand Prix składa się przeważnie z czterech zawodów, w tym są zawody Mistrzostwa Polski, które też są brane do, do, do klasyfikacji. Jeżeli chodzi o łowiska, z reguły łowiska są to jeziora, natomiast w tym roku mieliśmy też, no też braliśmy udział w zawodach, gdzie były rozgrywane na rzece Wiśle, także jest to tak naprawdę coś nowego. Także, znaczy z reguły to jest, no to są jeziora, tak? Nie są to być może jakieś duże akweny typu jakieś tam mazurskie, typowo jakieś takie zbiorniki, gdzie, gdzie bezpiecznie można na takich zawodach wziąć udział. Nie potrzeba mieć jakichś dużych łódek, no wystarczające, tak jak jest to w przepisach, minimalna długość łodzi trzy sześćdziesiąt. I, i są takie łodzie, są takie teamy, gdzie naprawdę sobie świetnie dają radę. No. Punktacja jest następująca. Liczy się do, do tej ogólnej takiej klasyfikacji. Jest piętnaście największych ryb w danych zawodach. Wymiary z reguły to jest szczupak sandacz czterdzieści pięć centymetrów. To są najczęściej no, poławiane gatunki ryb i oraz okoń od dwudziestu centymetrów. Pytanie jest zasadnicze, co, co tak naprawdę nam dają takie zawody, poza, poza tym, że się spotykamy naprawdę z fantastycznymi wędkarzami. Na pewno jest pierwsza czwórka generalnie z, z klasyfikacji dwuletniej, wtedy, wtedy są w kadrze i wtedy mają możliwość wyjazdu na zawody międzynarodowe typu na przykład Mistrzostwa Świata. My akurat mieliśmy przyjemność w tym roku startować, gdzie drużynowo zajęliśmy pierwsze miejsce, czyli zdobyliśmy tytuł Mistrza Świata. Także jest to bardzo fajna sprawa, przygoda naprawdę no, na całe życie.
Gdzie łowiliśmy? Łowiliśmy na Łotwie, to jest w mieście Ryga. Tam były w, w trzy jeziora, dwie rzeki, to był taki ogólny sektor e, łącznej długości, jak ktoś tam wyliczył, to jest około dziewięćdziesiąt kilometrów. E, no potężna woda. E, będąc wcześniej, przed zawodami, tydzień wcześniej, e, pojechaliśmy na cztery ekipy, przepraszam, pięć ekip było e, i, i żeśmy po prostu e, tak naprawdę e, te treningi, które żeśmy tam zrobili, to wyglądało to tak, że postawiliśmy na szczupaki, bo e, generalnie uważamy, że mm, w tym się dobrze, mocni, no jesteśmy mocni e, i tak to wyglądało. Potem przyjechaliśmy no do kraju, dosłownie tydzień czasu i z powrotem żeśmy tam e, pojechali. Tam już był trening oficjalny, który trwał dwa dni i, i cóż, no i potem już tylko, tylko trzy, trzy dni zawodów, ale to tak się mówi, mówię, warunki były e, ciężkie, wiatr był bardzo silny, fale dosłownie dochodziły do półtora metra, także na dobór tego teamy z Anglii no niestety nie poradziły sobie, bo niestety były zbyt słabe jednostki pływające. E, to tak to wygląda, tak w skrócie to e, mogę, mogę przedstawić i, i mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo e, uważamy, że wygraliśmy z elektroniką, bo większość tych teamów miejscowych, Łotysze, Ukraińcy, stawiali jednak na elektronikę, to znaczy łowienie z Panoptixa i, i to tak wyszło, że niestety no, sandacze nie dopisały, okonie jak to okonie yy, siadły i, i niestety to nam, to nam dało to, że wygraliśmy, e, łowiąc w każdej turze po kilkanaście ryb. Mam wrażenie, że ten zbiornik z racji, no już też jest wiekowym zbiornikiem, generalnie jest bardzo uzależniony tutaj od, od, od zapory w Dębę. I, i tam jest od momentu, kiedy tam e, zapora w Dębę mniej wody spuszcza, e, to z racji oszczędności, prawdopodobnie z jakichś obiegów dodatkowych, e, przestała ta woda płynąć tak naprawdę w tych górnych partiach rzeki Narwi. I tu się stało coś takiego, że według nas brakuje tlenu w takich miesiącach jak czerwiec, lipiec, nawet sierpień. Już tego tlenu jest bardzo mało. I te ryby, no niestety, tutaj walczą, mamy wrażenie o przetrwanie, gdzieś chowają się po tych zielskach, kapelonach, gdzie no jak, jak widać tutaj jest sporo tego zielska, mają się gdzie te ryby ukryć. I tak naprawdę my mamy takie Dwa, trzy miesiące w sezonie, gdzie możemy wędkować, gdzie tych ryb troszeczkę możemy połowić, generalnie szczupaków. I to jest maj i tak naprawdę październik i listopad. Natomiast jeżeli chodzi o sandacze, tak jak tutaj wspomniałem, o braku tego tlenu, ta ryba przemieszcza się z Narwi i wchodzi do Bugu i tam, i tam w większości tych ryb, no tam no niestety, no, z racji miejscowych wędkarzy bardzo często jest, no te ryby zabierają. Jeżeli chodzi o rybostan, to, to też wiemy doskonale, były, było już trochę filmów na temat tego zbiornika. Wydaje nam się, że e, tych ryb trochę więcej, zdecydowanie więcej. E, mówimy tutaj o okoniu na przykład i o szczupaku. E, natomiast jest to trudny zbiornik. Wbrew pozorom tutaj z Polski wędkarze przyjeżdżają, często są zawody i naprawdę o wysokich umiejętnościach i też, i też, i też to samo potwierdzają, że jednak jest to zbiornik trudny, chimeryczny i tak naprawdę do końca to my nie wiemy tak naprawdę, jak to jest z tym rybostanem, bo czasami jest tak, że można bardzo fajnie połowić tych szczupaków, można kilkanaście szczupaków w przedziale sześćdziesiąt osiemdziesiąt złowić, a czasami są takie dni, że czasami dwa, trzy szczupaki, czasami dwa brania w ciągu dnia. To, to, to tak jak mówię, to wynika też jednak, że, że ta woda jest chimeryczna po prostu. No. W tej porze roku, czyli te, ten październik, o którym tutaj już wspomniałem wcześniej, generalnie my tutaj za, z kolegą wędkujemy jednak na płytkiej wodzie, czyli e, szukamy ryb w zaroślach, czyli e, w kapelonach, e, które, które zazwyczaj już o tej porze roku powinny być e, w mniejszej ilości. Natomiast no niestety w tym roku to jest wszystko przesunięte o miesiąc, e, tych kapeluchów jest trochę więcej. Natomiast e, jeżeli chodzi o przynęty, to wynika to czasami, który, których w co trafi, jak ja to mówię, to po prostu z reguły już daną przynętą, czy, czy, czy obciążeniem, czy, czy to będzie obrotówka, czy to będzie guma, już raczej już nie kombinujemy, staramy się po prostu na jednakowe przynęty łowić. Jeżeli wiemy, że, że po prostu dana przynęta w danej chwili jest, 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 jest skuteczniejsza, także wtedy już nie kombinujemy po prostu. No tak jak mówię, tutaj wcześniej rozmawialiśmy, to nazywamy to, e, łowimy ryby, a tak naprawdę na takich zawodach to e, my to nazywamy, my łowimy punkty po prostu, bo to jest dla nas bardzo ważne. E, to jest czasami to wędkowanie jest no niestety e, drobiazgowe, rzadko tutaj się stosuje duże przynęty, e, no bo tak jak powtarzam, no każda ryba się liczy, każdy punkt się liczy.
Chciałem tutaj wspomnieć też, że startujemy jako Team Robinson. To jest to dla nas bardzo ważne. Przede wszystkim chcielibyśmy podziękować firmie Robinson za sprzęt. Generalnie też tak samo bardzo ważne dla mnie było też zapoznanie się z panem Januszem, któremu też bardzo, bardzo dziękujemy po prostu, bo dla nas jest to bardzo ważne. W dzisiejszych czasach znaleźć firmę wędkarską, która, która, która nas wesprze na, na takie zawody, to jest rzadkość po prostu. Nie jest, nie jest, nie jest, nie jest łatwo przede wszystkim. Także jeszcze raz dziękujemy firmie Robinson, bo, bo tak naprawdę jest to dla nas bardzo duża pomoc, bardzo ważne zresztą. No. Generalnie w takich zawodach rangi międzynarodowej, czyli na Mistrzostwa Świata, w tym sezonie było generalnie czternaście ekip, z czego z każdej ekipy były wystawione dwa teamy, czyli łącznie dwadzieścia osiem teamów. Przeważnie to tak jest między osiemnaście a dwadzieścia tych nacji bierze udział w takich zawodach. No w tym roku zdecydowanie mniej tych nacji było. No, wspomnieć trzeba też Rosja, która, która zawsze była gdzieś tam i startowała i przede wszystkim też dobre wyniki robili. No, no nie ma już ich tam od, od dwóch lat, także no, no tak to wygląda. No w tym roku było mniej zdecydowanie tych nacji, ale powtarzam, za, ocena, za oceanu tak samo i, i Amerykanie byli, także e, byli Francuzi, Włosi, Austriacy. No było, było trochę tych nacji ciekawych, także nawet z takiego Kazachstanu też e, były też teamy, także bardzo, bardzo sympatyczni e, koledzy, także e, trochę żeśmy porozmawiali. Super, naprawdę super. Ja mówię, jestem bardzo zadowolony, bardzo byłem podekscytowany, będąc tam na miejscu, e, bo uważam, jest to, to jeszcze raz podkreślę, to jest, to mam no do końca życia, tego nikt mi no nie zabierze e, i, i mówię, miałem też możliwość, mówię, spotkania się z ludźmi, którzy, tak chciałem przypomnieć, bo też w swoich tych krajach też są youtuberami, którzy kręcą właśnie filmy wędkarskie, e, gdzie, gdzie w swoich krajach gdzieś tam e, dają jakiś przykład no, dla początkujących przede wszystkim wędkarzy. No. Generalnie było łowione to przynętami gumowymi, e, były próby też jakimiś jerkami, ale mówię, generalnie głównie guma, bo e, ryby były naprawdę były chimeryczne. E, Generalnie poziom tych łowisk jest na podobnym poziomie jak i w kraju naszym. I także i jeżeli chodzi o, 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 o miejscowych, także też jest bardzo dużo tych wędkujących tam miejscowych, także nie jest, nie jest to tak wcale łatwo. No, te ryby są chimeryczne, ciężka, ciężka woda, ale tak jak mówię, my jako z racji z tego, że no niestety, no mamy takie ryby, jakie mamy, Nazywają nas typowymi dłubakami. To, to przyniosło nam ten sukces właśnie na, w takich sytuacjach, gdzie trzeba było dłubać te ryby, a nie, a nie po prostu, no i to mniejszymi przynętami, no nie, nie oszukujmy się, dziesięć dwanaście centymetrów to były, to była taka długość przynęt, które, które tym szczupaczkom tam po prostu pasowało. No. Z longinusami to była taka sytuacja, że to było na treningu, rzeczywiście mieliśmy trochę tych ryb no, no, na longinusa, z kolei już, już na tym oficjalnym treningu zupełnie inaczej, trzeba było zejść całkowicie z przynęt, to były przynęty nawet dziewięć dziesięć centymetrów i były to przynęty przede wszystkim perłowe. Co ciekawe, tam żadnych seledynów, żadnych akcentów takich fluorescencyjnych w żadnym wypadku im to no, nie pasowało. No. Namawiamy też do tego, żeby jednak spróbować się gdzieś tam po prostu na zawodach, bo powiem szczerze, gdzieś, żeby no, podnieść swoje umiejętności, wydaje mi się, że tam będzie najszybciej, bo bardzo często tą wiedzę mamy, widzimy i, i ja wiem, że filmy gdzieś, gdzieś na YouTubie gdzieś też bardzo dużo przekazują, natomiast tu jednak naprawdę można posłuchać doświadczonych wędkarzy. Jest to jest łatwiej w tym momencie, szybciej po prostu ten poziom gdzieś tam przeskakujemy w szybszym czasie po prostu. No.
W momencie jak nastaliśmy jako nowy zarząd, były dwie ekipy rybackie na Zalewie Zegrzyńskim. Był jeden rybak prywatny i jeden rybak, który bezpośrednio podlega pod okręg mazowiecki. Od tego roku, jest od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tylko jeden rybak. Udało nam się jednego rybaka zlikwidować. Te odłowy, które w tej chwili są robione, musimy robić, ponieważ niestety mamy obowiązek zgodny z umowami, jakie przejęliśmy po poprzednikach. Państwo nakłada obowiązek odłowu, a zgodnie tutaj z badaniami, jakie były robione, w zbiorniku jest bardzo dużo białorybu. Dlatego celujemy przede wszystkim w odłów białorybu, choć jako wędkarze nie chcielibyśmy i tego robić. Jeden rybak, który w tej chwili jest, jest pod stałym nadzorem okręgu. Wszystkie połowy, jakie tutaj są dokonywane, są odbierane przez naszego pracownika, ichtiologa, który weryfikuje, jakie ryby są łowione. Bardzo zaostrzyliśmy kryteria, jak rybak ma działać. Rybak nie może już w tej chwili stawiać sieci od tak, tylko ma konkretnie wytyczone miejsca. Sprzęt, którym poławia, musi być bardzo dobrze oznakowany, widoczny i żeby dało się rozpoznać, że to są jego właśnie sprzęty.
Mamy nadzieję, że uda się to zmienić naprawdę, bo jak mówię, drugi raz powtórzę się, wędkarze, nie chcemy sieci. Nie chcemy sieci, niestety obowiązek nakłada na to prawo, ale dążymy dzięki właśnie rejestrowi połowów, żeby tego nie było.